Amstaff a Doberman. Porównanie ras, różnice. Obie rasy zdobywające coraz większą popularność. Amstaff od bardzo długiego okresu czasu rasa rodzinna, rasa do towarzystwa, Doberman do niedawna raczej rasa stróżująca, rasa pracująca, ale coraz częściej spotykana jako pies rodzinny. Zanim zacznę, charakter, zachowanie, pielęgnacja, wychowanie, troszkę o wielkości. Dobermany są psami dużymi, 63-72 cm wysokości, 32-45, niekiedy więcej kilogramów wagi. Żyją 10-13 lat. Amstaffy są psami troszkę niższymi, 43 do 50 cm i od 28 do 40 kg, niekiedy troszkę więcej. Żyją 10-15 lat. Czyli jak widać, Amstaff niższy, ale o wiele, wiele mocniej zbudowany. Chociaż to umięśnienie u obu tych ras jest naprawdę duże. Przejdźmy jednak do charakteru. Amstaffy to psy rodzinne, ale pochodzące od psów, które około 150 lat temu były psami walczącymi. Ale od naprawdę bardzo długiego okresu czasu psy do towarzystwa, psy rodzinne, psy o bardzo złagodzonym charakterze. Dobermany, chociaż ten ich charakter też jest złagodzony, to jednak są to psy troszkę ostrzejsze, troszkę bardziej uparte, troszkę trudniejsze w wychowaniu. Wychowanie to jest coś bardzo ważnego w przypadku obu ras. Chodzi tu o socjalizację z innymi zwierzętami, z psami, ale amstaffy są tutaj o wiele łatwiejsze. Sprawiają mniej problemów, ta ich chęć rywalizacji z innymi psami jest na o wiele niższym poziomie. Do tego, jeśli chodzi o Dobermany, musimy pamiętać, że musimy je też przyzwyczajać do kontaktu z ludźmi. Ponieważ amstaffy są bardzo przyjacielskie, jeśli chodzi o ludzi, to Dobermany jednak zachowują dużo większy dystans i nie są aż tak towarzyskie. Zanim przejdę dalej, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje portale społecznościowe, na jakąś stronę. Każda twoja aktywność jest ważna. Tu i tu jest, jeśli chodzi o obie rasy, jest potrzebna duża ilość ruchu. Są to psy bardzo żywiołowe, potrzebujące naprawdę sporo aktywności, sporo ruchu i sporo kontaktu z człowiekiem. Tutaj Amstaff ma nawet większe wymagania, ponieważ tego kontaktu z nami potrzebuje więcej. Potrzebuje tego kontaktu właśnie z rodziną, z swoim opiekunem, właścicielem. Tutaj Dobermany, chociaż też potrzebują, to jednak troszkę mniej, ale pamiętajmy, że ten kontakt jest bardzo, bardzo ważny. I nie są to psy raczej, które powinniśmy zostawiać na cały dzień same. No jak żadna rasa.
Są to psy, obie rasy świetnie sprawdzające się w stróżowaniu jako psy obronne, są psy mało hałaśliwe, ale musimy pamiętać, że to wychowanie na psa stróżującego jest łatwiejsze w przypadku Amstaffa, ponieważ Doberman musi być wychowany w ten sposób, żeby nie reagował w sposób nieodpowiedni do danej sytuacji. Dobermany są to psy bardziej uparte, bardziej niezależne. Amstaffy tu są dużo fajniejsze i chociaż w porównaniu z niektórymi rasami też można powiedzieć, że jest uparty, niezależny, to jednak w porównaniu z Dobermanem jest o wiele mniej. Są to też psy o wiele bardziej wrażliwe. Amstaffów nie wolno wychowywać w sposób agresywny krzykiem. Dobermanów oczywiście też, ale w przypadku Amstaffów przyniesie to bardzo szybkie i bardzo złe skutki. Jeśli chodzi o kontakty z dziećmi, Amstaffy tu są bardzo fajne, uwielbiają dzieci, są bardzo cierpliwe, ale pamiętajmy, że to są psy duże i psy, które mogą nawet przypadkiem potrącić, przewrócić to dziecko, jak zawsze pod nadzorem osoby dorosłej. Dobermany też się dogadają z dziećmi, ale z dziećmi, można powiedzieć, domowymi. Jeśli chodzi o te dzieci spoza ich domu, to jednak nie mają cierpliwości, nie mają tego wyczucia jak Amstaff i raczej nie będą się nadawały do kontaktów z takimi bardziej obcymi dziećmi. Dobermany też mogą być zazdrosne o właściciela i to niekiedy naprawdę bardzo, mogą być zaborcze, mogą być absorbujące, może im przeszkadzać, że ten właściciel poświęca im za mało czasu, a na przykład poświęca zbyt dużo tego czasu innym osobom. Dobermany nie wykonują w sposób ślepy poleceń. Ta nauka jest o wiele trudniejsza niż w porównaniu z Amstaffem i o ile Amstaff też nie będzie robił ślepo tego, co mu każemy, to jednak będzie on do tej współpracy z nami o wiele chętniejszy. Ale u Dobermana i u Amstaffa wystarczy je troszkę zmotywować, troszkę zachęcić, zainteresować i efekt będzie świetny, ponieważ są to psy inteligentne, w ten pozytywny sposób uparte, jeśli chodzi o wykonywanie zadań, chętne do współpracy z nami i lubiące działać, lubiące coś robić. Ale tak jak wspominałem o Amstaffie, tak samo chodzi o Dobermana. Nic na ostro, nic na przymus, bez krzyku, bo ta ich psychika może być po prostu skrzywdzona. Dobermany nie są odporne na warunki atmosferyczne. Tutaj Amstaffy są troszkę lepsze, ale i tak to nie są psy, które nadadzą się na niskie temperatury, na mróz. Obie rasy bardzo dobre, wręcz genialne w psich sportach. Są takie rasy, takich psich atletów, nie wiedziałem, jak to powiedzieć, ale wśród niektórych oczywiście, niektórych tych sportów, o tych sportach muszę nakręcić materiały, bo mówię o sportach, a nie mówię, jakie one są, ale one świetnie tam się sprawdzą. Wystarczy na nie spojrzeć, jak one są zbudowane, jak są wytrzymałe, to nam da pojęcie, jakimi psami są. Oczywiście obie rasy to nie są rasy dla wszystkich. Dla ludzi aktywnych, potrafiących wychować psa. I tutaj niestety Doberman, chociaż jest wspaniałym rasą, jest troszkę trudniejszy. Ma troszkę więcej wymagań. Musimy mu poświęcić troszkę więcej czasu, jeśli chodzi o to wychowanie, o tą socjalizację, o ten kontakt z innymi psami, z ludźmi. Jednak te amstaffy są troszkę bardziej rodzinne, o wiele bardziej rodzinne. Są już rasą, która o wiele lepiej sprawdzi się właśnie dla rodzin i dla ludzi może troszkę mniej doświadczonych, ale tutaj jednak to wychowanie jest czymś niebagatelnym. Doberman jednak jest bardziej psem pracującym, stróżującym, ale też, jeśli odpowiednio go wychowamy, świetnym towarzyszem rodziny, świetnym towarzyszem, któremu nic nie brakuje. Tylko musimy go wychowywać, prowadzić w odpowiedni sposób, no ale tak można powiedzieć o każdej rasie. Z jedną jest łatwiej, z drugą trudniej, z Dobermanem jest troszkę trudniej, z Amstaffem jest troszkę łatwiej. Czyli rasy bardzo fajne, o tych rasach są materiały na tym kanale, polecam na nie zajrzeć. W ogóle polecam zajrzeć na inne materiały na tym kanale. Jeśli masz jak, możesz te materiały gdzieś wrzucić, zachęcić do ich oglądania. Zapraszam też na inne moje kanały. Tematyka inna, ale mam nadzieję, że może kogoś zaciekawi. Do usłyszenia ponownie.